Shalom Aleichem, jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. Świetnie, że jesteście, bo mam dla was taką propozycję odcinków. Regularnie ktoś prosi o odcinki o rabinach, więc jeśli będą chętni i będzie oglądalność na przyzwoitym poziomie, to czemu nie? Mogę wam poopowiadać na temat chasydzkich mistrzów. Bazując na dziesiątkach książek biograficznych, jakie mam w swojej bibliotece, chciałbym wam opowiedzieć o chasydzkich rabinach, chasydzkich mistrzach. Czasem przekazać wam jakieś nauki, czasem ciekawostki. O Baal Shem Towie, założycielu chasydyzmu, opowiadałem już kilka razy na kanale, więc zaczniemy od jego następcy, od jego najbliższego ucznia. Panie i panowie, rabin, mistrz chasydzki, Admor, Magid z Międzyrzecza. Podobnie jak w przypadku Mojżesza, nasz wielki mistrz, założyciel chasydyzmu, miał duchowego następcę nie z rodziny, a osobę, która była jego uczniem. Rabin Dowber, znany bardziej jako Magid z Międzyrzecza. Był synem nauczyciela języka hebrajskiego. Magid urodził się w Łokaczu na Wołyniu, prawdopodobnie w roku 1710. Od dziecka wykazywał ogromne zdolności do uczenia się. Jako dziecko studiował Tojra razem z rabinem Szlojmo Dowberem, który był rabinem Łokacza. Po ukończeniu Hejdru, czyli szkoły dla chłopców, dla małych chłopców powinienem powiedzieć, został wysłany na poważniejsze nauki do Jasziwy we Lwowie, gdzie prawdopodobnie studiował pod okiem wielkiego rabina Jakowa Jehoszuły Ben Cwi Hirsza Falka, autora znanej naprawdę w świecie żydowskim książki Pnei Jehoshua, która jest komentarzem do Talmudu. Następnym wielkim krokiem w życiu Magida był ślub. Poślubił on córkę rabina Szlojmy Szachny. Wyjaśnijmy jednak tutaj pewien termin, który się pojawia. Magid. To nie jest imię, to jest tytuł. Nie tak znany jak rabin czy gajon, ale jest to jeden z tradycyjnych tytułów nadawanych uczonym Żydom. Magid jest tytułem, ale też trochę zawodem. Osoba, która nosiła tytuł Magida, była uznanym mówcą wygłaszającym nauki Tojra, ale także osobą posługującą się w swoich naukach paralelami i opowieściami, co powodowało, że ich nauki są bardzo barwne i bardzo dobrze wchodziły w słuchaczy.
Magid zajmował się, nazwijmy to takim obwoźnym głoszeniem nauk Tojra. Jeździł od sztejtla do sztejtla i za datki charytatywne dawał wykłady związane z judaizmem. Uczył judaizmu, Tojra, pomagał zrozumieć prawo i Talmud prostym ludziom. Można było takiego Magida wynająć i zaprosić na jakieś ważne wydarzenia dla danej społeczności. A to otwarcie nowej synagogi, a to ważny szabes dla danej społeczności, no albo po prostu można było go zaprosić na święta, żeby ubarwił swoimi naukami dni świąteczne. I to właśnie to z naszego rabina Dowbera, bycie Magidem, zrobiło tak znaną osobistość w świecie żydowskim. Rabin Dowber profesję Magida wyniósł na zupełnie inny poziom. Ale też nie przypadkiem, bo rabin Dowber był naprawdę wyśmienitym kabalistą. Niestety w tamtych czasach chasydyzm dopiero raczkował i idea radosnego wysławiania Boga dopiero się rodziła. Magid zgodnie z ówczesnymi standardami poddawał się drastycznej ascezie, co totalnie zrujnowało jego zdrowie. Tradycja chasydzka mówi, że Magid trafił do naszego mistrza Baal Szem Towa w poszukiwaniu lekarstwa z powodu słabego zdrowia. Mówimy, że szukał uzdrowienia ciała u Baal Szem Towa, a Baal Szem Tow dał mu uzdrowienie duszy. Jego pierwsza wizyta u Beszta, Beszt to akronim od imienia Baal Szem Tow, pierwsza wizyta była bardzo krótka, za to kolejna wizyta trwała już 6 miesięcy. Baal Szem Tow mówił naszemu rabinowi: twoja interpretacja i twoje nauki Tojra są fenomenalne, są cudowne, ale brakuje w nich inspiracji i radości. Magid stał się najbliższym uczniem Baal Szem Towa. Po śmierci swojego mistrza zawsze mówił, że Beszt nauczył go języka ptaków i drzew, nauczył go sekretów największych rabinów judaizmu i wprowadził go w mistyczny świat kabały, jakiego nikt wcześniej nie znał. Magid wspominał, że kiedy uczyli się kabały z Baal Szem Towem, kiedy studiował mistykę księgi Masech Markawa, co jest, nazwijmy to komentarzem do wizji Ezechiela, w której widział rydwan Boga. Wtedy, mówi Magid, ucząc się, widziałem mistyczne i niewyjaśnione błyski i grzmoty w pokoju, gdzie się uczyliśmy. Mówił, że drżał ze strachu, zagłębiając się w mistykę kabalistyczną. Bał się do tego stopnia, że mało nie zemdlał kilka razy. Wspominał też, że będąc z Baal Szem Towem w czasie święta Szwuojs, czyli święta upamiętniającego dzień, kiedy dostaliśmy Tojra, to wszyscy czuli się, jakby stali właśnie pod górą Synaj i właśnie w tym momencie dostawali Tojra od Hashem.
Baal Szem Tow nie miał wątpliwości, wyznaczając swojego następcę niedługo przed śmiercią. Nie miał wątpliwości, kto powinien przewodzić chasydyzmowi na świecie. Po śmierci Beszta Magid osiedlił się w Międzyrzeczu. Po zniszczeniu świątyni jerozolimskiej Żydzi zostali wygnani z Ziemi Świętej. Spoczęła jednak na nich Szchina, czyli obecność Boga tu na ziemi. Niestety, Szchina rozpadła się na wiele części, ponieważ Żydzi przejmowali się głównie swoimi własnymi problemami. Naród przez wygnanie stracił poczucie jedności. Szchina wołała o połączenie. Bóg chce, żebyśmy byli jednością. Rola cadyka chasydzkiego, czyli takiego wyjątkowego Żyda, to zjednoczenie Żydów i przywrócenie dla Szchiny pierwotnej formy. Jego zadanie to tykun olam, naprawianie świata. W taki sposób Magid uczył o roli chasydyzmu w świecie żydowskim. Mówił, że wyjście z Egiptu wcale nie zakończyło naszego zniewolenia. Tak długo jak jesteśmy na wygnaniu, tak długo jak nie mamy ziemi świętej i jesteśmy narodem bez państwa, nadal jesteśmy niczym w Egipcie. Wyjście z Egiptu ma dwa etapy, mówił Magid. Fizyczne wyjście i duchowe. Wyprowadzić Żydów z Egiptu to jedno, ale wyprowadzić Egipt z Żydów to zupełnie inne zadanie. Dużo trudniejsze niż samo wyjście z Egiptu. To my sami musimy przyznać się do naszych wykroczeń, naprawić nasze życie i poddać się woli Haszem. Wtedy tylko nadejdzie era mesjańska i wrócimy do Ziemi Świętej. Niestety, tragiczna sytuacja zdrowotna Magida nie pozwalała mu na podróże i uwiązała go do Międzyrzecza. Ale tego, co nie mógł zrobić sam, zrobił przez swoich uczniów, którzy byli jego pośrednikami i wysłannikami, rozsławiającymi i nauczającymi chasydyzmu w odległych miejscach. Jego chasydzki dwór był pełen nadzwyczajnych ludzi. Był centrum chasydzkiej szkoły i myśli. W przyszłości jego uczniowie będą założycielami największych dynastii chasydzkich. Dwór Magida był niczym szkoła liderów, gdzie młodzi chasydzi poznawali tajniki kabały, mistycyzmu i chasydzkiego podejścia do Tojra. Magid pod koniec życia przeprowadził się do miejscowości Hanapoli, gdzie zmarł 19 dnia miesiąca Kislew w roku kalendarzowym gregoriańskim 1773. W swoim testamencie napisał do swojego syna: na litość boską nie izoluj się w celach medytacji więcej niż raz w miesiącu, ale tego dnia nie rozmawiaj z nikim, nawet z członkami swojej rodziny. W rocznicę mojej śmierci nie poddawaj się postowi. Zrób odwrotnie, tego dnia urządź uroczystą kolację i daj datek charytatywny wyższy niż dajesz każdego dnia. Kiedy wróg będzie cię prowokował do walki, nie daj się, zachowaj milczenie i pozwól, żeby Haszem się tym zajął.
Nie wiemy dzisiaj dokładnie, ilu uczniów miał Magid. Nie zachowały się żadne spisy członków jego dworu. Szacunki idą od 30 do 350 uczniów. Podobnie jak Baal Shem Tov, Magid nie opublikował żadnych książek. Trzy duże książki z jego wykładami i naukami zostały wydane przez jego uczniów i rodzinę. Książki z naukami Magida są do dzisiaj klasyką chasydzkiej literatury i są publikowane od XVIII wieku aż do dzisiaj. Nauki Magida są uniwersalnie akceptowane jako podstawy chasydyzmu i pozycja obowiązkowa dla każdego, kto studiuje chasydyzm. W swoich naukach Magid tłumaczy koncept rozumienia Boga w sposób ludzki, rolę i wpływ Żydów na świat duchowy oraz tłumaczy rolę cadyka. Jeśli powiemy, że Baal Shem Tov był duszą chasydyzmu, to Magid był zdecydowanie ciałem chasydyzmu. To on aktywnie rozwinął chasydyzm i jego rolę w świecie żydowskim. Jako pierwszy założył dwór chasydzki, czyli coś w rodzaju mikrokrólestwa z centralną osobą cadyka jako przywódcy grupy. Magid tłumaczył swoim chasydom podstawy mistyki, które polegają na zrozumieniu, że Bóg jest Panem wszystkiego. Nie ma na świecie innych energii oprócz energii Boga. Wszystko pochodzi od Boga. Dobro i zło, choroba i zdrowie, wojna i pokój, bogactwo i bieda. W działaniu człowieka jest zawsze manifestacja boskiej energii, nawet w tym złym działaniu ludzkim jest ta manifestacja. Tak daleko idzie wszechmoc boska, bo bez Boga nic nie istnieje. Zgodnie z naukami Magida, człowiek nawet robiąc coś dobrego, powinien krytycznie przyglądać się temu, co robi, żeby upewnić się, że robi to z dobrych powodów. Na grobie Magida napisane jest: nie ukrył się przed nim żaden sekret mistyki. Dziękuję, że byliście tu ze mną i jesteście ciekawi jednego z największych rabinów w historii judaizmu. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie takie encyklopedyczne rysy biograficzne chasydzkich rabinów. Teraz już wiesz, kim był Magid z Międzyrzecza, następca założyciela chasydyzmu i rabin, który rozsławił nauki chasydzkie na cały świat. L'chaim.